Janusz Będkowski z Turku, z wykształcenia technik informatyk. Pracuję jako operator maszyn CNC. Moje zainteresowania to kino, podróże i żona kolegi Darka, Monika.
Rafał Majchrzak, przyjechałem z miejscowości Rusiec w województwie łódzkim. Studiuję prawo na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Bardzo lubię same dobre rzeczy, m.in. muzykę zespołu Czarnel, kaszę jaglaną i pastę fanatyków wędkarstwa.
Karol Dębiński, pochodzę z Sanoka. Aktualnie studiuję informatykę i ekonometrię w Krakowie. Lubię chlebek, przyprawy i ciepłe flaczki u babci.
Świata, w którym państwie płaci się szeklami?
W Izraelu oczywiście.
Michał Słowiński, student pierwszego roku filologii francuskiej na Uniwersytecie Wrocławskim. Interesuje się wszystkim po trochu i niczym porządnie.
Szczepan Grochowski, pochodzę z Justynowa w województwie mazowieckim. Przyjechałem z Krakowa, gdzie studiuję inżynierię naftową na Akademii Górniczo-Hutniczej. Lubię naleśniki, spać i grać na komputerze.
Bohaterem książki Curwooda Władca Skalnej Doliny.
Niedźwiedź.
Niedźwiedź, niedźwiedź grizzly. Czy należą do grupy ludów słowiańskich?
Tak jest.
Patryk Dąbek, przyjechałem z Niska, studiuję zarządzanie i inżynierię produkcji na Politechnice Rzeszowskiej. Moje zainteresowania to tibia, kobiety i równania różniczkowe.